Witam na kanale Wyprawa na koniec życia. Od lat w drodze pokazuję Wam, jak to jest żyć we współczesnych czasach, we współczesnym świecie, w środku Europy, jak nomada. Moi drodzy, zachęcam Was, byście zrobili wszystko, co algorytmy YouTube'a lubią najbardziej. A jeśli ktoś z Was uważa, że to, co robię, jest tego warte, jest pożyteczne i zechciałby mnie wesprzeć, to odpowiednie linki znajdziecie w opisie filmu. Dziękuję. Dzień dobry. Niedziela, drugiego czerwca. Mam nadzieję, że jeszcze trochę wytrzymacie w militarystyczno-historycznych klimatach, ale już niedługo. Ponieważ, tak jak Wam mówiłem, nie wiem czy wczoraj, czy cztery lata temu, Wilczy Szaniec to potężny obiekt, ogromny, zajmujący bardzo duże terytorium i zgodnie z tym, co, co piszą e, świadkowie tamtych chwil tutaj, mnóstwo tu komarów, strasznie mnóstwo. E, taką ciekawostkę powiem, że Niemcy wylewali ropę, e, olej napędowy do tutejszych bagien i wód, żeby wytępić komary. Co się im pewnie nie udało, widać to, to teraz. Nie można się zatrzymać, bo po prostu chcą człowieka zjeść. E, dobra, już nie będę trzepał rękami, pokażę Wam e, hotel, ruiny hotelu, w którym mieszkała ochrona Hitlera. I to są już obiekty, które, które są poza tą pierwszą strefą ochrony w czasie wojny i poza współczesnym muzeum płatnym. Ja już nie będę jeździł po tych lasach, żeby szukać dużo, tu jest mnóstwo tego. Po prostu jadąc w kierunku na Węgorzewo pokażę Wam to, co po drodze. Jak widać, całkiem solidny, solidny żelbetowy budynek. Hotel ochrony Adolfa Hitlera. Kolejne ruiny schronu przeciwlotniczego. Dosyć skutecznie wysadzony. Znaczy skuteczniej niż schron Adolfa Hitlera. Kiedyś, kiedy byłem jako młody chłopak pierwszy raz a w Wilczym Szańcu, po takiej drabince wszedłem na dach. Na dachach rosła roślinność. Były wypełnione ziemią i porośnięte roślinnością w celu maskowania. No i oczywiście znajdowały się tam również, przynajmniej na niektórych, stanowiska obrony przeciwlotniczej. To schron przeciwlotniczy, który nie miał jakiegoś, oj, przepraszam, bo tak pokazuję wam, że nic nie pokazuję, który nie miał jakiegoś swojego przypisanego dygnitarza, Jest to w tej, w tej mniej chronionej strefie, więc po prostu w razie nalotu mieli się w nim chować ci, którzy są najbliżej. A tam to albo schron dowództwa marynarki wojennej, albo schron dowództwa Luftwaffe, ponieważ one w tym lesie są jeden obok drugiego. A ja tam nie będę się wciskał, no tu już nie widać. A ja dojeżdżam już do głównej drogi i będę, i będę pędził na Węgorzewo. Czy ja wrócę do Wilczego Szańca? Jeśli gdziekolwiek jeszcze wrócę, to do Wilczego Szańca na pewno. Czas porozmawiać o pogodzie. No, pogoda jest. Jest. Jest bardzo przyjemna, jest duszno, ale nie bardzo gorąco, więc yy, bardziej dokucza, kiedy się stoi, niż kiedy się jedzie. Kiedy się jedzie, jest naprawdę przyjemnie. Natomiast na live'a trzeba koniecznie znaleźć daszek. Daszek, bo tu po południu i wieczorem mogą być, a raczej na pewno będą. Pytanie, czy nad głową, czy nieco dalej. Burze. To się czuje i widzi. Prognozy też o tym mówią. Dziś już padało nad ranem. No ale ja byłem na polu namiotowym w Wilczym Szańcu i do tego nie dość, że we własnym namiocie, to jeszcze pod takim ogrodowym wielkim namiotem, więc deszcz w ogóle mi, mnie nie dotyczył. Od tak szóstej rano, siódmej już, już nie pada, ale to jeszcze będzie padać dzisiaj. Będzie, będzie. Mamry, mamry. I ten mor, o którym myślałem jako miejscu na live'a, e, jak widać na razie kompletnie pusty. Niedziela jest, ludzie powoli wracają do domu. W końcu, mimo to, że wygląda na wakacje, to jednak nie są to jeszcze wakacje. Zobaczymy, no ale jest bardzo wcześnie, nie będę tutaj stał do dziewiętnastej. Myślę, że skoczę do Węgorzewa i wrócę tutaj z powrotem. Zobaczymy.
Zaczyna się burza. I teraz słuchajcie. Przyszło mi do głowy coś takiego. Ja naprawdę mam wspaniałe życie. Ale dlatego, że ja go tak odczuwam. Dzień dobry. Taka pobudka. Panowie kosiarze. I to grupowo. Bateria się ładuje, a ja sobie spaceruję po przystani w Węgorzewie. Słuchajcie, moi kochani, prowadziłem w życiu przeróżne pojazdy. Małe, duże, bardzo duże, gąsienicowe. Największe ciężarówki, jakie jeżdżą po Europie. Ale nigdy nie wyjdę z podziwu, jak oni tutaj wjeżdżają i wyjeżdżają tymi całkiem dużymi jachtami. Nawet nie chodzi mi o to, że tu jest wąsko, ale zobaczcie, jak mało jest miejsca do przodu. Jak obrócić ten jacht, nie zahaczając o inne? Pewnie się da. No ale jak człowiek czegoś nie umie, to mu się wydaje, że nie ma. Że się nie da. Pogoda się zrobiła, wyszło słońce, znowu jest gorąco. A miało nie być gorąco i miało nie być burz. Zaraz sprawdzę, czy to, że zrobiło się gorąco, oznacza też, że będą burze. Zobaczymy. Bateria naładowana. Bardzo serdecznie dziękuję panu Bosmanowi z przystani w Węgorzewie. Już trzynasta. Późno. Ale kochani, jest wakacyjny klimat, wakacyjne miejsce. A pojedziemy teraz wokół, wokół jeziora Mamry. Przez Sztynort. W Sztynorcie byłem raz. Zimą, zimą. I pamiętam szok, jaki przeżyłem, kiedy znalazłem otwartą tawernę i wypiłem chyba ze dwie herbaty z rumem. Piękne przeżycie. A potem spałem przy padającym śniegu, pod takim zamkniętym sklepem, pod takim walącym się daszkiem. Jedziemy zobaczyć, jak jest teraz. Ahoj!
Ja dopiero ruszyłem, a tu co kawałek, takie piękne miejsca do leżenia. Hmm. A żeby się leżało, ale by się leżało. No ale pokręćmy trochę jednak. Pytanie brzmi, będzie Armagedon czy nie będzie? Ale chmura wygląda Armagedon, de Armagedonicznie. No Armagedon może nie, ale trochę lunęło. Schowałem się pod parasolem. Jaki brudny bocian. Deszcz go zmoczył. No pięknie jest, jest tak cholernie pięknie, ale znowu będzie lało. No nic. Miejsce jest przeurocze. Witam w Sztynorcie. Taki sobie daszek znalazłem w Sztynorcie przy samej drodze, ale niewiele tutaj jeździ. Jak widać, sypie śnieg, a herbata z rumem też nie upoważnia do dalszej jazdy, więc tutaj stawiam namiot i idę spać. A przed tym padającym śniegiem to chowałem się tu. Rajd koguta mnie dogonił. E, no już będzie pewnie około dwudziestej trzeciej, a ja ciągle nie śpię, bo spotkałem krajan z Żywca i okolic. Brali udział w rajdzie koguta, a spotkałem ich. Gdzie ja właściwie jestem? Napiszę na ekranie. Dzień dobry. Dzień dobry, czwartego czerwca. Wtorek. O, znowu pod daszkiem. Znowu pod wiatką. Tym razem nie na odludziu i w samotności, tylko wśród ludzi.
Miejscowość Doba nad Jeziorem Dobskim. Trafiłem tu z mapy. Miałem zatrzymać się w Sztynorcie, ale, ale stwierdziłem, że, że jest za wcześnie i że jeszcze pojadę. Cały czas jechałem pętlą mazurską, więc po szutrówkach. I jak zaczynało się ściemniać, to po prostu z mapy, z mapy znalazłem sobie takie, taki punkcik we wsi Doba. Przyjechałem, no i jak to bywa z takimi miejscami wybieranymi ad hoc z mapy, nieznanymi. Yy, okazało się, że nie tylko ja tak postanowiłem zrobić. Są tutaj ludzie, moi krajanie z okolic Żywca, którzy przedłużyli sobie rajd Koguta i wędrują po Mazurach Volkswagenem T cztery z przyczepką. Spędziliśmy uroczy wieczór przy dyskusjach i piwku. Jest tutaj jeden jacht, który przypłynęli sobie żeglarze. Jest coś, co podobałoby się Betty. Taki samochód terenowy przerobiony na takiego mini kampera. No i był samotny rowerzysta, który odjechał rano bardzo niezadowolony, ponieważ się nie wyspał. Nie, nic tutaj się nie działo, nie było żadnych ekscesów. Po prostu było ognisko, o którym on wiedział, że będzie. I postawił namiot w odległości trzech metrów od tego ogniska, przy którym siedziało sześć czy siedem osób i rozmawiało. I się nie wyspał, biedaczek. No cóż, ja będę zamykał. A czy ja się wyspałem? No poszedłem spać o wpół do drugiej, wstałem o siódmej. Tak, wyspałem się. E, prognozy mówią, że powinien być upalny, słoneczny i bezdeszczowy dzień. Póki co wygląda to zupełnie, zupełnie inaczej. Wygląda, niebo jest zachmurzone, e, wieje taka chłodna bryza. E, założyłem długi rękaw, bo chłodno. E, i, i nie wygląda to, że miałbym... Te chmury wyglądają tak, że w każdej chwili może z nich padać deszcz. Ale na pewno nie jakiś potężny. Nie będę się tym za bardzo przejmował. I ruszam dalej. Wyślę wam film. I ruszam dalej. Gdzie? W kierunku Rynu. Nadal trzymając się szlaku Pętla Mazurska. Więc nadal szutrówki.
Z Rynu, bo do Rynu mam dwadzieścia parę kilometrów, więc pewnie to nie będzie koniec na dziś, choć kto wie. Będę ruszał na Mikołajki. Ale to już w następnym filmie z cyklu Dziennik Niecodzienny. Dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że oglądacie moje filmy, za to, że wspieracie wyprawę słowem, czynem i duchem. No i co? Jedziemy dalej. Czy nie? No jak nie, to nie. Ale jak tak, to jedziemy.